For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano gracze Rise of Kingdoms, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy, jakby tak powiedzieć, u dowódcy Cheok Jun-Gyeonga, Geyonga, przepraszam. Ja uczyłem się troszeczkę, <laughs> znaczy uczyłem, patrzyłem sobie, jak to się wypowiada po wietnamsku czy po chińsku i powiem, że ciężko tego Czeka, czy tak Juna, może tak będzie łatwiej, mówmy. Ogólnie dzisiaj porozmawiamy sobie o tym dowódcy, bo mamy, jakby tak powiedzieć, od Apache'ego przygotowane takie raporty i też przygotowane testy, żebyście też sobie mogli zobaczyć, o co tam w nim chodzi, czy jego warto robić. Niektórzy youtuberzy rzucają go jako tam trzeci, czwarty marsz do parowania. Ja aż tak bardzo bym się tutaj na niego nie nastawiał, lecz jeżeli miałbym mieć tu jakieś propsy a propos tego nowego, ogólnie, czy nowego, nowych talentów Smite, no bo w sumie talenty są, wiadomo, że od jakiegoś czasu, ale są jakby tak po części nowością, no to ciekawy jest to dowódca. Nie będę, mamy go już na soku, mamy już dostępnego. Ja bardziej tam Bertrandem się interesowałem w pewnym momencie, no ale tak, popatrzcie, mamy na trzy oddziały 1500 obrażeń. Każdemu kolejnym celom obrażenia zadania celom maleją o 15%. Jeśli we wskazanym dziale pozostało mniej niż 30% jednostek, zostanie on również uciszony na jedną sekundę. Czyli taki trochę Guan? Kurde, Guana, popatrzmy sobie tutaj, jak to z Guanem wyglądało. Guan ma też wyciszenie, ale on tu ma tutaj z talentów, tak? Jego umiejętność jest czas na... Nie, to jest dodatkowe. Gdzie to wyciszenie było? Bezpośrednie? Nie, no to gdzieś tu było. Współczynnik trafił jedne szans na zadanie to dodatkowe obrażeń, trafiłem dwa cele. Lekko rany wycofuje razem. Wiem, że on tu miał gdzieś ten silence swój. Bezpośrednie trzy oddziały. Pełni rulę. A, bo tu już on miał tego, okej. No ale ogólnie samo to, że on... Wiemy, że Guan ma wyciszenie, nie? To jest chyba... Wiem, że to gdzieś tutaj było, albo to jest... Nie, w talentach to nie jest, to jest w umiejętnościach. Mogę coś tutaj mieszać, bo ja Guana, wiecie, grałem tam trochę. No ale wiem, że on miał wyciszenie. No i popatrzcie, on bezpośrednio, jak ma, o tu ma, oddziały trafione tą umiejętnością są uciszane na 3 sekundy. No i tutaj ma, przy nawet full życiu ma to uciszenie możliwe, tak, na 3 sekundy. Może sobie posortujemy po piechocie, będzie łatwiej.
Znowu tu nasz kolega, to masz dopiero jak zejdzie tam poniżej 30, mniej niż 30% jednostek, co wtedy na jedną sekundę ucisza. Bo więc akurat może trafić się na przykład, wiecie, w naładowany full skill damage i ją wtedy uciszy, to nie jest złe. Ogólnie jak popatrzymy sobie na inne statystyki, szybkości masz 15%, a premia ataku 40%, prawdopodobieństwo 50%, redukcja obrażeń 50%, to nie jest złe. Nie, premia do podstawowych obrażeń 15 i szansa aktywacji 100%, to nie są złe talenty, jak teraz popatrzymy sobie na ogólnie dowódców piechoty, chociaż wiecie, no teraz ciężko jest go tam gdzieś tam wcisnąć, tym bardziej, że wiemy, że ta meta w tych trzech dowódców jest dość prosta, no oczywiście, jeżeli nie używamy Filipa, no bo zagramy BQ z albo Williamem, albo z Liu. Znowu Ragnar gra z Scipio i tam nic innego lepszego nie wymyślimy. No i trzeci marsz będzie wszystko uzależnić, jak tam ten pierwszy się ułoży. No i tam możemy dać Liu z Alexem, a BQ możemy dać do tego Younga, tak? Do Younga. No ale z drugiej strony Young, ciekawe jak się tutaj sprawuje z BQ, więc mam nadzieję, że tutaj akurat co do filmiku Apache'ego, tutaj dostaniemy całą odpowiedź a propos tego. Przejdźmy sobie, co on tam zrobił, co ja zrobiłem. Co ja zrobiłem. Przeszło mi na jakąś inną stronkę, widzicie? A, bo sobie odklikałem to. Najlepiej ten, wybaczcie. <laughs> Jakaś pioseneczka z Disco Polo. <laughs> A patrzcie, oczywiście tu informuję, że to wszystko jest wiadomo, jeżeli chodzi o duele, że to nie jest adekwatne co do open fielda, więc to wiadomo, to wszystko sobie dopasujemy pod siebie. No tutaj nie ma giru, nie ma ornamentów, po prostu taki to czysty duel. No i BQ z Youngiem na Younga z Liu, tak? Dobrze pamiętam? Tak. Znaczy, przepraszam, William Wallace, tak? Czekajcie. A, William Wallace, Liu czy na Cheongyanga z BQ, okej. Dobra, ja tutaj się źle popatrzyłem. Zamuliłem, jak to się mówi. No jak widzimy, no William Liu, wiadomo, że go pociśnie, bo to jest bardzo mocna para do smite damage'u. I to nie ma żadnych, jakby tak powiedzieć, wątpliwości a propos tego. Popatrzmy sobie tu na raporcik. Nie jest jakiś tam zatrważający, no ale zobaczymy jak u was. Zobaczymy sobie, jak tu BQ z Youngiem daje ten radę na Williama Wallace'a z Liucze. Bo tu mi się zdaje, że tu może być nieźle. Obrywa. No ale wiemy, że BQ się tam przy tych niższych procentach mocniej trzyma. I też mocniej bije. Ale jednak wiecie, dwóch dowódców smite nowych na jednego odnowionego, jednego nowego to też robi różnicę. Jednak nie, William Wallace już tutaj sobie dali radę, nie?
Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądało z Yong BQ na Ragnar ze Scipio. To też jest ważne. Ale tu mi się zdaje, że Ragnar też wygra. I mam takie przeczucie. Bo Ragnar jest jednak ze Scipio są mocnymi dowódcami, tym bardziej Scipio, że robi swoje za obniżenie PZ-a. Teraz się, wiecie, rodzi pytanie, czy ten dowódca, kiedy gramy KVK 2, on tam w KVK 2 dostaje, jak dobrze pamiętam, on, Takeda i jeszcze Bertrand i jeszcze chyba Cyt dostają tego, jakby tak powiedzieć, UPa. No tutaj, ale tutaj wygląda już ten duel lepiej w postaci jakby tego Chao Yonga. Chao Yonga, Junga, Yanga. Yuna, sorry, albo Chong Yuna, o, przepraszam, Yuna, Yun, nie Yonga, Yuna. Muszę się nauczyć tego, bo to zaraz niedługo ten dowódca będzie częściej pokazywany. Tutaj mamy znowu BQ z Yunem na Ragnara Scipio i tutaj może być tak, że jednak ten BQ da radę sobie, takie odnoszę lekkie wrażenie, że właśnie tutaj jak on schodzi, to potem właśnie zacznie tak mocniej cisnąć Ragnara. No ale wiecie, mogę się też mylić. Pamiętajmy, że Ragnar jest dalej mocnym dowódcą. Ale ten raport też nie, ale już nie jest taki zły ten raport, nie? Nie będzie zły raczej. A zobaczymy, jak Apache to tam pokaże go. O, nie są jakieś tak tutaj, wiecie, to nie jest aż tak drastycznie źle. Jeżeli ten dowódca jeszcze by dostał muzeum, no to... No chyba muzeum nie ma, nie? A zobaczymy. Ale mi się zdaje, że chyba muzeum nie ma. Tutaj raczej, no wiem, że no właśnie, Huo sobie da radę z Huo Artur z tym, to jest jeden z lepszych marszy do dueli. Tutaj chyba raczej też będzie szybki szpil. No, też. No Huo jest bardzo mocnym dowódcą, więc a jeszcze z Arturem na plecach to już wiadomo. Tutaj co mamy? Yuna z Beku na Zelianga z Hermanem. Tutaj też raczej mogą sobie nie dać rady. Tak. Wiecie, bo Yun jest takim dowódcą, który został po prostu tak wykorzystany w tym momencie do walk, nie? On został jakby dodatkowo wykorzystany. BQ z Yunem na Zeliang z Hermanem. Tutaj śmiałbym taką tezę wysunąć, że dałby sobie BQ radę, ale jednak... Ale zobaczmy sobie tutaj, on poczekaj, 2, 4, 5 teraz, ok, myślałem, że mu spadło do 4, spadło mu, aha, czyli on w jakiś sposób może tam też rzucać to, ok. No tak, bo on tam miał chyba coś takiego, że mógł zrzucić sobie te kursy. Tak, widzicie, że co chwilę coś tam spada, albo po prostu on nie nabija. No ale tutaj też taki raport na styk, nie?
Nevsky. Tu Nevsky chyba też powinien wygrać to z Joanną. O, przy Joanka daje radę. Zobaczymy jeszcze tutaj. O, i reklama Apache nam się włączyła, widzicie? Apache mu reklamka, pyk. BQ. No nie, to też to nie daje z tak rady. Czyli ogólnie, no to nie jest marsz do mety, no ale można się zastanowić, czy on tam przy tych trzecim, czwartym rozwiązaniu jakoś nie byłby brany pod uwagę, że gramy samą piechotą, nie? No, to też jest temat szybkiego szpila ogarnięty. A, BQ Liucze z tym, na BQ. Może tu chociaż da wygradzą? Nie, tu też Liu sobie radzi. No. BQ Liu. Chociaż tutaj nie, to już lepszy wynik był Liu z tym, no. Ogólnie nie wiem, czy pamiętacie, ale jak przeglądaliśmy sobie raporty z BQ, to tam Liu czy z BQ był bardzo mocnym openem, więc... No dowódca bardzo fajny, wygląda super, tylko no pytanie, właśnie mieliśmy sprawdzić, czy ten dowódca tam muzeum miał. Pytanie, jak to będzie przyszłościowo, kurczę, nie? Jeżeli on by dostał jeszcze tutaj jakieś muzeum, no nie ma go. On tu dostał jakieś jeszcze muzeum, no to byłoby super, nie? Może ten dowódca byłby warty uwagi, nie? Naprawdę. Mówię to z pełnym przekonaniem. Bo teraz barbarzyńców klepać, jak przedtem chciałem klepać, to nie było. Chciałem tutaj tych trochę pobić, żeby porobić sobie te questy. Tutaj zrobię te punkty i leci dalej. Ale tak widzicie, no sam dowódca tutaj tej piechoty, ten nowy, nie jest zły. Pytanie, jak to będzie, jak on się będzie na przykład z Aleksandrem, nie? Bo już tam rozmawiałem z kimś, co chyba gra KVK 2 albo 3. Jak Young, na przykład Young z Aleksandrem by sobie radził, nie? Bo wiecie, tam to, w sumie to byłaby taka, wiecie, mniejsza wersja Liu z Aleksandrem, nie? Bo też ma robnięcie, Smite, Alex by na talentach by sobie tam pewnie dobrze się dograł do Liu. Pytanie, czy to ma sens, wiecie, przed KVK 3, gdzie będziemy potem mieli swapa, no. Chyba że robimy sobie marsz bardzo mocny piechoty, właśnie Juna z Aleksandrem i w tym momencie i w KVK 2 ciśniemy tym marszem, idziemy w KVK 3 ze swapa i wtedy idziemy na przykład w Liu BQ, bo też tak możemy iść, nie? Też mi się zdaje, że to jest dobra. Aha, nie złapało praktycznie.
Złapię na ten. Więc pytanie, jak to będzie wyglądało, wiecie, tak jeżeli chodzi o samą piechotę w KVK2, nie? No bo z jednej strony mamy tam KVK2, mamy Mertela, mamy Pyrusa, ale ten Jun mi się zdaje, że temat zamyka, nie? W KVK1 wiadomo, że niektórzy będą, większość spenderów pójdzie w Mertela, no bo to jest ważne. Ryszard w ogóle wtedy już wypada chyba takiego totalnego biegu, chyba że dla mega spenderów. Pyrus tak samo wypada w tym momencie. Jun piechoty w tym momencie takim targetem w KVK2 powiedzmy będzie głównie Aleksander z Junem, takie jest moje, czy Jun Aleksander. Mi się zdaje, że takie zestawienie będzie już niezłe. Ja bym ogólnie, powiem wam szczerze, tego Guana przesunął do KVK2, no bo on zaczyna być w ogóle niegrywalny, nie? On w KVK sokowych już zaczyna być naprawdę mało grywalny. Można tam go gdzieś właśnie przy tych w czwartym marszu gdzieś tam parować. Ale wygląda to fajnie. Tym bardziej, że to Jun nie wygląda źle. Jako ten dowódca drugi na plecach, AOE dodatkowe w KVK2. Dlaczego nie? Przepraszam, tu będzie jako pierwszy. Aleksander będzie jako drugi, więc tutaj też da mu lepszego defa. Więc to też jest moim zdaniem takie logiczne rozwiązanie. No ale jak to wyjdzie, zobaczymy. Tym bardziej, że bierzmy pod uwagę też tutaj poprawkę na to, że Lili nas lubi zaciekawiać nowymi rzeczami, zaskakuje nas nowymi sytuacjami w grze. Bertranda nie będę poruszał, no bo dla mnie Bertrand w tym momencie w ogóle nie jest... Nie, ja bym go w ogóle nie brał pod uwagę, że on tam coś działa, no bo Bertrand na tą chwilę przy testach z Arturem wyglądał średnio. William i Filip wyglądają przy Arturze dużo lepiej. Boże, kamyk, ja chcę szkolenie. Na razie nie chcę. Powiem wam, że szkolenie mi bardzo słabo tu leci, nie? To jest takie... Chciałbym szkolenie, żeby wchodziło, ale... Wiem, tu możemy uderzyć. Dobra, niech ten uderzy. Chciałbym, żeby mi częściej wchodziło szkolenie. Grałem na osadzie KVK, no... Co drugi quest, nie? Przez cały czas. A teraz, czy co wyciągnąć, to jest ciężki orzech do zgryzienia. No ale nieważne, no przejdźmy ostatecznie do Juna i podsumuję sobie ogólnie tą piechotę, bo to ważne, warto wam takie podsumowanie robić. No słuchajcie, tu samo w czym ja bym zrobił tak. Jakby to dobrze rozstawić. Ragnar Sypio to wiemy na pewno. BQ. No BQ, jakbyśmy chcieli grać tam na 4 piechoty. Z jednej strony, no dobrze by się tutaj BQ tym.
Tego Juna tu dopasać. Ten Jun może być albo z Williamem, by sobie dobrze dawał radę. Bo tak, bo jeżeli byśmy zrobili na przykład taki myk, bo Guan, z tego co pamiętam, latał też z Aleksandrem kiedyś. I teraz tak, jeżeli na przykład byśmy zrobili sobie BQ z Liu, Williama Wallace'a z tym Yunem, Ragnar z Scipio, no i Guan z Aleksandrem, albo ten Yun do Aleksandra, chociaż, no chociaż nie no, Guan z Aleksandrem nie wygląda źle też, no kurde, to z jednej strony, znaczy to jest taki single target, nie? Single target, Aleksander jest defowy, a Guan bije na trzy targety, ale nie wiem, czy ten Yun tak bardzo jest tam wpychany, ale czy na pewno tam przy tych 34 marszach piechoty by się kręcił, gdybyśmy mieli coś tam zrobić. Takie jest moje zdanie, bez dwóch zdań, że dałoby radę to udźwignąć, nie? 500 złota zbierz. Dobrze, na razie nie zbieramy, na razie boostujemy te bastiony. Chciałem zrobić tutaj tą siódemka, siódemka. Chciałem zrobić tego, ale tam się dostać do sojuszu, to jest masakra, w ogóle jakby ich tam nie było, nie? No, tutaj musimy poczekać, czyli 5 questów zostało. Tak mi się wydaje, że tak by wyglądało z tą piechotą i z tym Yunem. Te cztery marsze takie bardzo mocne, jeżeli chodzi o open dla samej piechoty, gdzie tego Guana gdzieś tam wrzucamy, powiedzmy z Alexem, Williama Wallace'a z Yunem, Beku z Liu, Ragnar z Scipio. No ale wiadomo, można też pomieszać, możemy jakoś inaczej tego Yuna tam gdzieś dopasować. Tym bardziej, że to nie jest zły dowódca, tylko pytanie, czy warto go robić na ekspertyzę, kiedy jesteśmy w soku? Raczej nie. <laughs> Więc wiecie, to też trzeba brać pod uwagę, nie? To jest jak ktoś ma go na RCP ekspertyzie, jeżeli idzie w sok. Jeżeli idzie KVK 2, ja bym się zastanowił nad nim, żeby mieć go jakieś, że grałbym piechotą, grałbym Yunem i Aleksandrem i potem zeswapował na KVK 3. Mi się zdaje, że to by oddało. W jakiś sposób to na pewno oddało. A jeżeli się mylę, to poprawcie mnie oczywiście to jak zawsze w filmikach. Więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście. Dzięki wielkie, że wspieracie kanał. Pamiętajcie, Bonfire Gathering, 28 czerwiec. Czy wydłużymy tam zapisy? Chyba już nie. Chyba ci, co mieli, to się zapisali. Ci, co nawet mają dostęp do ankiety, tam 20 parę kont, a nie wypełniają, no to przecież ja ich nie zmuszę, nie? Więc trzymajcie się, do zobaczenia, elo.